Siemano, ja jestem XCasperus, a to kolejny odcinek z Przygody Casperusa, tak. W sumie to jest moja chyba... W sumie... Jest to kolejny odcinek z Przygody Casperusa i no i to tak. I mam taką informację, co się działo przez te odcinki. Pierwsza to nabiłem sobie 32, trochę nabiłem sobie 32, poszłem do cave'ów i możecie zauważyć, że a to nie ma tutaj i bogactwo. Zdobyliśmy chyba 3 diamenty jeszcze w kopalni, bo obok tego złoża, co zdobyłem diamenty, jeszcze było jedno złoże. I jeszcze wydarzyło się, jakimś cudem zrespił się tu creeper, chodzę sobie na chatę, nie miałem przypadkiem uchylone i jeb rozdupczył mi prawie, rozdupczył mi. Czemu tak trochę leczy mi? Czemu? Dobra, teraz powinno mi, mam nadzieję, że trochę tak leczy, ale to da się utrzymać. Może chciałem, no i rozdupczył mi tutaj mój łóżko i niestety musiałem na piechotę wracać do domu. No i tutaj możecie zauważyć, już tu sobie zostawiłem tutaj już rzeczy. I tutaj sobie już przygotowałem itemy. Będziemy dzisiaj robić oborę, tak. Będziemy sobie dzisiaj robić oborę. Już troszeczkę teren sobie ogarnąłem. I może jeszcze to możecie zauważyć. What? What? Co to jest? Tak, tu są moje zwierzątka, ponieważ spowodowane są, ponieważ Creeper zdupczył mi imprezę i niestety, no i niestety nie mam fajnie, nie ma fajnie, dobra. To już zacznijmy sobie dzisiaj tak robić tę oborę, tylko muszę 3, 4, o, no to jest idealnie, 3, 4, o. No. Dupnie się, kurde, bull headshot, bull headshot, bull headshot, bull headshot. I przepraszam was, że taki... Wy może nie będziecie mieć takich lagów, a ja mam cudem dzisiaj lagi. Wczoraj miałem lagi. Coś to jest spowodowane z Minecraftem. Jezus Maria, ja pierdzielę, jak rozdupczę. Ja chyba jak już skończę nagranie, nie, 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 nie! Głupi szkielecie! No zginąłem wreszcie, dobra. Jest git. No jeszcze... No skąd wy się bierzecie? Skąd wy się bierzecie? Jezus. No. I właśnie jeszcze tutaj mam takie informacje, bo Sarger, nie prosiłem go, zastanowić się, czy on by się chciał mu fanarta i mi zrobił właśnie fanarta. Zobaczycie go na końcu odcinka, jak wygląda ten fanart, tak? 3, 2, 3, 4, 5, 6.
No, fuck. Trochę to mała ta obora, okej. To będzie... To mi nie muszę taką mieć dużą tą oborę. Ale trochę to taka mała jest obora, według mnie. Ja bym jeszcze trochę zwiększył. Tak, zdecydowanie bym zwiększył o dwa klocki. Tam już będzie git. Naprawdę to... Tak, trochę taka bardziej mniejsza jest ta obora i właśnie się, ja tego nie chcę mieć. Kurczę, musimy skopać tą kurde, jakąś dziwną górę. To nawet nie, to jest jakiś taki pagórek, to nazwałbym. I właśnie chciałem przeprosić za to za odcinek z Morrowinda, ponieważ no, jeden z moich widzów, <coughs> jeden z moich widzów powiedział, że chciał, no, że tak za bardzo im, że mu się nie podoba to, no, że mu się to nie podoba. Dlatego, ponieważ moje, że po prostu paski miałem na tym odcinku, ale chciałem się wyjaśnić dlaczego. Ponieważ ta gra jest stara, ale się postaram. Pokażę najwyżej po prostu, jak już nagram ten następny odcinek z Mike. Czekajcie, tutaj jest gówno. Dobrze, jest git, dobra. Że w następnym odcinku zrobię tak, żeby nie widać tego, ale nie wiem, czy to się uda. Zobaczymy to jeszcze. Jeszcze nie wiadomo. O, świnka. Kurczę. O. Dzień dobry, dzień dobry, kówko. Robimy sobie skrzyneczkę. Zrobimy sobie crafting. A wiecie po co? Zgadujcie. Żeby zrobić to. Tylko ja zapomniałam bicza wziąć. Ach, to muszę za chwilę musimy pójść po to. Kurczę. Dobra. Mamy te płotki, ponieważ żeby zrobić ogrodzenie dla tych krówek. To szybko idziemy po to. Trochę dzisiaj taki odcinek w sumie. Dopiero wróciłem ze szkoły. No ale teraz będę teraz właśnie specjalnie dla was nagrywam, żeby mieć coś na odcinki. I właśnie jeszcze tu będziemy na koniec odcinka może zrobimy sobie jeszcze enchant, tak, zrobimy sobie enchant prawdopodobnie. Gdzie to jest? Tu nie ma. Nie ma. Jest, jest. Lat. Chyba smycz to bardziej bym to nazwał, ale okej. I przepraszam właśnie was, właśnie nie, jeszcze raz was przepraszam za to, ale nie wiem właśnie jakim cudem, że jedną słuchawkę mój dźwięk nagrywa, a drugą, tak, właśnie nie wiem, napiszcie mi, naprawdę napiszcie mi na komentarzu, bo ja nie wiem, że to jest trochę to niefajne jest właśnie. Bo ja też stwierdzę, że to jest niefajne. Ta głupia krowa, Mandzio. Dobra. Głupia Mandzio krowa. Dobra.
Chciałem zrobić taki coś w takim stylu. Jest taką, widziałem coś w tym stylu, tylko to domek wygląda, ale nie chcę w stylu domku, tylko... Przepraszam za ten czas, ale jeszcze... No, niby zrobiłem pełnię, ale chciałem dla was nagrać, bardzo chciałem nagrać dla was odcinek, żebyście mieli coś do oglądania. To cieszę się, że w ogóle coś macie na jakimś odcinku, bo inaczej bym na pewno. A w ogóle to jedynie wziąłem te swoje itemy, bo ja dawno, naprawdę, ja dawno nie grałem na tym save'ie. W ten czas, jak byłem chory. I tak dużo chyba się, wydaje mi się, tak się wydaje, że dużo zrobiłem, a tak naprawdę nie. Nie dużo. Dopiero jest część. O. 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 Tutaj zrobimy sobie tak, najpierw takie potworki. Tylko nie wiem, czy ja źle coś zrobiłem. O. Nie, chyba dobrze. Super, nie mam po co kopać, ale dobra. Już bardziej to wygląda fajnie. Tak. Podpadajmy sobie pod klocki po prostu pod tym, bo... O, jest, dobra. W sumie nie wiem, czy zrobić teraz timelapsa. To zrobić chyba teraz najwyżej po prostu. To taki odcinek luźny. Dzisiaj chyba zbudujemy tak część, a w następnym odcinku dokończymy już tą część, bo najwyżej po prostu. Ale zrobimy sobie jeszcze, żeby trochę tak, żeby tak was, żeby po prostu nie był jakiegoś długiego odcinka, bardzo długiego. Nie wiem, ile teraz nagrywa to się. I właśnie nie wiem. W sumie tym razem to już będzie... Postaram się, żeby lepiej to, jak już napiszecie w komentarzach, co mam zrobić, żeby już nie być tak, to spróbuję to naprawić, bo niektóre rzeczy i tak nie mogę naprawdę zrobić, ponieważ sprzęt w sumie nie jest taki najlepszy sprzęt, co na przykład Rezi ma. To na pewno nie jest najlepszy. Ale staram się, żeby mieć dobrą, nawet dobrze działał ten dom. O kurczę, nie. Nie mówcie, że jest koniec tego dnia.
O. Dobra, to może zrobię tak. Czekajcie, pokażę wam, o co mi chodzi. O tak, żeby... Kurczę, kurczak! Pasożycie! Gin! Kurde, moc! Gin! Gin! Dobra, zginął. Dobrze, dobrze. No, sobie tą ścianę! Ten kupi kurczak. Dobra. Wiecie co? To teraz zrobię pauzę. Albo po prostu... Albo nie, prześlimy się najwyżej, bo nie chce mi się za bardzo tym montować, bo chcę... Teraz i tak będę musiał montować to, żeby dobrze wyszło. Tak, dobrze wyszło. To nie wiem, czemu tak trzyma się plecy, what the... O, teraz. Może trochę jeszcze mniej dajmy. O. O, trochę... A, nie, ale teraz mi pokazuje niby mam 15, ale kłamstwo. Action mi pokazuje. Kłamstwo. Tutaj trochę spróbowałem jedną rzecz taką, czy dałoby się z drugiego kompa, bo chciałem zaprosić kogoś też na odcinek z singla, bo mam takiego polecanych kanałach, jak pamiętacie, Razerka, tak. Może tak w przyszłości, jak będą już odcinki, jak będą wakacje, tak, się uda nam się, albo się wcześniej uda zrobić. Ach, kurczę. Kurczę, trochę się zepsuło. Kopię i kopię. Nudna rzecz, ale trzeba to zrobić niestety. Zrobiłem chyba gdzieś tak z dwie ściany i chyba zakończę ten odcinek, bo w sumie ten projekt, ta budowla powinna być na dwa odcinki. Wiedziałem o tym, że tak na dwa odcinki, ale no, na dwa odcinki ta byłaby ten projekt. 5. O, sam zrobiłem, lol. Jej, sam raz zrobiłem.
Dobra, jest. Dobra. I tak samo trzeba to zrobić w sumie. O kurczę, nie, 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 nie. To good, tam mi trochę schodzi. Ale widzicie, już jakieś początki tej budowli są. Jakieś efekty są, właśnie jakieś efekty są tej obory. Chyba nazwie ten odcinek obora. No może jeszcze... A właśnie, zapomniałem. Wiecie co? A bo byśmy zrobili teraz. Jak to zrobić? Jak to zrobić? Tutaj... Zaraz to nie pasuje, to tu. Nie, tutaj nie pasuje. Podłogę zrobimy najwyżej tak. Taką podłogę zrobimy. Bo to bardziej podłoga z tym drewnem to pasuje, a tak inaczej to nie komponuje swój kolor. Tak w sensie ten barwa to nie komponuje ze sobą. Za bardzo nie będzie pasować to. Dobra. I sobie mamy już zrobioną prawie ścianę jedną. Albo wiecie co? Że teraz to już zrobimy pierwsze enchanty, tak? Będziemy pierwsze enchanty zrobimy sobie na pierwszą naszą zbroję. Pierwszą naszą taką zbroję enchanty. I postanowiłem, że pierwsze enchanty, które zrobimy, to 4 potrzebujemy, 2 diamenty, potrzebujemy 3 trzciny i jedną skórę, tak. A dlatego, ponieważ trzeba zrobić, najpierw musimy skraftować sobie pap, a później książkę. A teraz zrobimy tak, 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 Enchant Victory. What the fuck? Yes, shit! Fuck! The fuck? What the fuck? No skąd by się wzięli? Level! Mój level! Głupie szmaty. Głupie szmaty. Czyli niestety straciliśmy 30 level! Super, musimy teraz enchantować znowu, będziemy musieli enchanty. Ale dobra. W sumie walić to. Zrobimy sobie pierwszy enchant. A Breaking 1. Ale dobry jest na ten enchant, bo zniszczalność.
Czy mam tyle żelaza? Ale właśnie pokazałem wam. Ja się nie chcę jeszcze zmieniać hardcora. Jeszcze mamy 3 życia. Postanowiłem, że na hardcorze. 3 życia mamy aktualnie jeszcze. Efficient, dobra, jest dobry enchant. Słaby na taki level, to się nie płaci na ale na ten czas diamenty w sumie zenchantowaliśmy. Mieliśmy pierwszy naszą pierwszą zgon, ale spokojnie, później ich sklepiemy. No. Kończę już ten tutaj struktury, najwyżej skończymy dzisiaj w tym odcinku. Ale w sumie komponuje się to już lepiej, komponuje się niż myślałem. Ale właśnie zdenerwowałem się ogromnie. Dobra. O, kurczaczek i... Dobra. Kurczaczka przypniemy sobie do... Kurczaczek. I kurczaczka. No, jest, jest. Kurczaczka mamy swojego jeszcze jednego. Dzień dobry, za kurczaczka. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To jest pana kurczaczka miejsce. Przywiązani są. I się zdenerwowałem na te kupie zombie. Ale tak naprawdę to jakimś cudem, nie wiem co, ale tam było oświetlone i się zrespiłem. Dobra, bez komentarza. W sumie już prawie to zrobiliśmy, ale to najwyżej zrobimy jeszcze w następnym odcinku. A ja się wam żegnam. To jak się wam podoba odcinek i jeszcze pamiętajcie, fanart na końcu. No i jak się wam podoba odcinek, to zostawcie lajka pod odcinkiem. To trzymajcie się, na razie i cześć. Yo.